Prezydent miasta Gniezna objął patronatem nową akcję promującą przedsiębiorczość. Handlowcy chcą zaproponować w kolejne weekendy niespodzianki w swoich sklepach i w ten sposób zachęcić do ich odwiedzenia. Pierwsza z okazji w ten weekend, a na promocję można będzie się załapać przy ulicy Mieszka I.
Akcja polega na wsparciu tak naprawdę osób handlujących w mieście, przedsiębiorców, którzy swoje biznesy handlowe mają w centrum miasta. Tutaj do mnie zgłosiły się panie, które właśnie wyszły z taką inicjatywą, że chcą też zachęcić mieszkańców, turystów, przyjezdnych do tego, aby odwiedzać ich lokale i żeby też poprzez tą akcję rozpropagować właśnie ten handel, który jest w centrum miasta. I mają przy okazji pomysł też na różnego typu promocje i akcje promocyjne dla mieszkańców, dla kupujących. Cała akcja będzie polegała na tym, że w kolejne weekendy, czyli tak naprawdę piątek i sobotę, kiedy sklepy są czynne, będzie na danej ulicy promocja w sklepach właśnie znajdujących się na tych ulicach. Czyli zaczynamy od najbliższego weekendu, czyli teraz tego, który będzie, to jest 30-31 maja. I zaczynamy zgodnie, jako że mamy obchody tysiąclecia koronacji królewskich, więc nie może być inaczej, jak po kolei zgodnie z dynastią Piastów. Zaczynamy od Mieszka I, a kolejny weekend to będzie Chrobrego, a potem kolejne, kolejne ulice. Więc zachęcam wszystkich mieszkańców, aby przyjść, żeby też zobaczyć, zapoznać się z ofertą naszych przedsiębiorców gnieźnieńskich, którzy swoje sklepy posiadają w centrum miasta, też skorzystać z tych promocji, które będą i wiem, że wiele ciekawych też atrakcji może spotkać ich właśnie w tym czasie na tej ulicy, która będzie w promocji w danym terminie.
Nie narzucamy tutaj firmom konkretnej promocji. Wszyscy zrobią według uznania. Będą na pewno rabaty, będzie słodki poczęstunek, również zaprzyjaźnione studio Figura weźmie z nami udział, także zareklamują swoje usługi. Zachęcamy również wszystkie firmy do wzięcia udziału. Można rozreklamować swoją firmę. Na pewno będą słodkie poczęstunki, będzie pomiar bodajże ciśnienia, bo tutaj apteki też wezmą udział również w akcji. Banki również zaproponują swoją ofertę, także wszystkie firmy, które są chętne, zapraszamy do wzięcia udziału, rozreklamować, zaprosić klientów do siebie, przedstawić swój asortyment, swoje usługi. Także myślę, że akcja jest godna polecenia, także zapraszamy serdecznie. Taki jest zamysł całej akcji, żeby zaprosić ludzi, żeby nie siedzieli przy zakupach internetowych, tylko wyjść stacjonarnie. Gniezno niestety troszeczkę podupadło nam tutaj na ruchu, ulice troszkę świecą pustkami, więc fajnie wyjść, ożywić ulicę, żeby coś się działo. Także myślę, że wszystko w naszych rękach, w rękach mieszkańców. Także zapraszamy serdecznie.
Głównie chodzi o to, żeby też pomóc I też rozreklamować te wszystkie sklepy, które na co dzień płacą podatki, które właśnie żyją z drobnego handlu, z drobnych usług. I taka konkluzja, żebyście Państwo również weszli do tych sklepów, zobaczyli, jaką ofertę mają, jakie towary sprzedają, proponują, ze względu na to, że często w marketach kupujecie Państwo produkty sprowadzane z zagranicy, importowane, a tutaj w tych lokalnych sklepach często są również produkty rodzime, polskie, gdzie bardzo mocno stawiam i kładę nacisk właśnie na produkty produkowane w kraju, ze względu na to, że tak jak już wspomniałam wcześniej, to nasi lokalni, rodzimi przedsiębiorcy płacą podatki do państwa, odprowadzamy składki i wspieramy właśnie tutaj naszych pracowników, dając im pracę. Także serdecznie zachęcam, wszystkie ulice w centrum mogą wziąć udział w tej akcji.
Po ulicach Mieszka i Chrobrego w promocji będą następne w kolejności Warszawska, Rzeźnicka i Moniuszki i na koniec Dąbrówki.